Pewnie kojarzysz tę scenę.
Parkour!
Albo te filmy.
Jestem hardcorem.
Rób salto, Kiemon!
Scena z parkour to jeden z najczęściej wyszukiwanych fragmentów serialu The Office. Czy skoki po biurze były zaplanowane? Jakie sceny wycięto? Jakie inne parodie i memy parkour mogliśmy znaleźć też w polskim internecie? Cześć, tu Tomek, witam w parkourowym świecie i dziś duża dawka ciekawostek na temat wszelakich memów i parodii związanych w parkour lub z domorosłymi kaskaderami. Scena parkour z The Office rozpoczyna pierwszy odcinek szóstego sezonu. Fragment ten stał się memem, który ląduje często w komentarzach, doczekał się też mnóstwa przeróbek, czy to w wersji 8-bitowej, czy też na przykład w wersji Lego.
Parkour!
Choćby ostatnio trafił na koszulki w kropie. Ta scena to tak zwany cold open, czyli scena na początku odcinka, jeszcze przed intrem. Michael Scott robi dość pokraczny przewrót przez kanapę, trącając obraz i lampę. Klatka, po której wykrzykuje parkour, wyryła solidne miejsce w internecie i przez lata jego znaczenie urosło do nagłej zmiany miejsca albo nawet stanu psychicznego. Parkour w wykonaniu bohaterów serialu jest pięknym ucieleśnieniem totalnej beztroski Michaela i wiernie podążającymi za nim Dwighta i Andy'ego. Jim natomiast objaśnia widzom, czym jest parkour, puentując, że w wykonaniu chłopaków to przemieszczanie się z punktu A do B, o ile punktem A jest złudzenie, a punktem B jest szpital. Co ciekawe, film, który pokazuje Jim, producenci serialu wykupili od studenta UCLA trenującego amatorsko parkour za $300, a serialowy grafik umieścił go w nieistniejącym serwisie Gottobox, który pojawiał się nieraz w serialu i zastępował YouTube'a. Jaki był pomysł na parkour w biurze? Autorem scenariusza i reżyserem odcinka jest Paul Lieberstein, który grał jednocześnie w serialu Tobiego. Podobno Paul dał aktorom tylko dwie wskazówki. Mieli poruszać się po biurze tak, żeby uchwyciła ich kamera i tak, żeby jak najwięcej nabałaganić. Pierwsze ujęcie podobno nie wyszło zbyt dobrze, więc potem wymyślono, żeby po każdym ruchu krzyczeli. Wtedy zorientowali się, jak zabawnie to wyglądało, bo podkreślało kontrast ich pewności siebie w porównaniu do nikłych umiejętności. Przebieganie po autach też było w pełni wykonywane przez aktorów, a dopiero ostatni wskok do kartonu po lodówce był wykonany przez dublera. Podjął się tego Sean Crowder. Pudło było wypełnione pianką, scenę nagrywano tylko dwa razy, a do serialu wzięto pierwsze ujęcie. Co ciekawe, członkowie ekipy filmowej wspominali, że parkour został z nimi na dłużej. Nieraz na planie w losowych momentach wykrzykiwano hasło parkour, choćby przy otwieraniu lodówki. W końcowej scenie, gdy Andy mówi, co zamierza zrobić,
360 spin onto the palace, backflip gainer.
używa prawdziwych nazw technik. 360 spin to skok z obrotem o 360 stopni, a backflip gainer to salto w tył wykonywane skacząc do przodu. Na YouTubie można też zobaczyć fragmenty wersji rozszerzonej biurowego parkour, w którym Michael zamyka laptopa Jimowi, chłopaki skaczą po korytarzu, w pokoju socjalnym albo wykorzystując toczącą się oponę.
Pewnie w wyniku inspiracji serialem przez lata w internecie pojawiało się mnóstwo innych filmów pokazujących ludzi parodiujących parkour. Był choćby Ian z kanału Smosh, reklama wódki produkowanej w Australii, ale promowanej przez rzekomego Polaka, a w Polsce stand-uperka Ewa Stasiewicz nagrała film Bezpieczny Parkour, który no nie pobił jednak internetu. A przejdźmy teraz do prawdziwych perełek parkurowych, które wzbogaciły nasz internet. Jestem hardcorem. Brawurowa wspinaczka na piorunochron to jeden z najbardziej kojarzonych wyczynów kaskaderskich polskiego internetu. Na skutek zakładu z kolegami młody mieszkaniec Buska Zdroju wspina się po ścianie bloku.
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz!
Nie podobało się to pani, która z okna wykrzykuje, że
Urwiesz mi od internetu.
mem był hitem polskiego internetu w 2009 roku. Nawet sam przyznam, że miałem taką koszulkę z napisem Jestem hardcorem. Powstało wtedy wiele przeróbek, od wersji Lego, przez wersję Mario Bros.
Jestem hardcorem.
Stworzono nawet grę w języku Java, albo podkładano Jestem hardcorem do różnych filmów, na przykład tutaj.
Jestem hardcorem.
4 lata temu Wuwunio na swoim kanale zrobił obszerny wywiad z bohaterem filmu Konradem, który okazał się naprawdę spokoziomkiem, a chłopacy odwiedzili oczywiście pamiętne miejsce. Konrad opowiadał, że w całej akcji chodziło o to, że założył się z kolegami o 20 zł, a miał dojść do drugiego piętra. Ostatecznie wygrał ośmiopak żubra, czyli mniej więcej równowartość tej kwoty. Mówił też, że dzięki popularności często na imprezach nie martwił się o trunki i uruchomił nawet swoją markę odzieżową Hardcore HPU. A teraz kolejny hicior internetu, czyli tak zwany Rodzyn z Brooklynu. Rezolutny młodzieniec opowiada o tym, że pochodzi z niebezpiecznej dzielnicy
Nazwa pewnie to Brooklyn, kurwa, Brooklyn!
i ma tam swoich protektorów na real,
Też gram w Tibie czasem. Ćwiczę trochę parkoura, salto mogę wam pokazać.
po czym w pośpiechu dopala papierosa i biegnie pokazać salto, które kończy się klasycznym strusiem, czyli lądując na głowie. No na szczęście wyglądało, że nic mu się nie stało. Po latach legendarne miejsce również odwiedził Wuwunio, tym razem z panem Pawłowskim, a że leżał tam wtedy śnieg, to Wuwunio spróbował nawet odtworzyć salto Tibijczyka. Miejsce to znajduje się w Bielsku Podlaskim przy ulicy Kościuszki, a tytułowy Brooklyn to, jak mówi internet, bloki położone za urzędem skarbowym.
Rób salto, Kiemon!
To kolejny klasyczny tekst, który od lat jest znany z polskim internautom. Pokazuje grupkę ludzi, którzy zachęcają tytułowego Kiemona do zrobienia salta, jednak na nabiegu dzieje się właśnie to. Akcja filmu miała miejsce na ogródkach działkowych w Żorach, a youtuber z kanału Dominius odnalazł, że Kiemon występował jeszcze w innym filmie. A ostatnio do akcji Kiemona nawiązali chłopacy z ekipy Crackhouse w swoim filmie. Aż mi się srać zachciało. Tutaj mamy śmiałków, którzy w zimowej scenerii postanowili wykonać skok czegoś, co wygląda jak jakaś stołówka albo sala gimnastyczna. Co prawda zimą często śnieg może działać jak materac, ale jeśli jest ubity i zmrożony, to ma właściwości praktycznie jak beton. I o tym przekonali się nasi bohaterowie. Poza tym przewroty w ich wykonaniu trochę odbiegały od ideału, o czym świadczyły ich kultowe komentarze.
Kurwa, ja już nie skaczę.
O ja, jak banią wypierd... Aż mi się srać zachciało.
Jak mówi mapa polskich legend internetu, akcja odbyła się w Szczecinku. Film był na tyle popularny, że nawiązania do niego pojawiły się w spin-offie Kapitana Bomby Laserowy Gniew Dzidy
Ty żyje. Kurwa, ja już nie skaczę.
albo w Blok Ekipie.
Ale się zajebałem w łeb. Aż mi się srać zachciało.
Uwaga, nakurwiam salto. To mem, który powstał z obrazu Kazanie Skargi Jana Matejki z 1864 roku, na którym Piotr Skarga unosi ręce w charakterystycznej pozie. W 2011 roku był to jeden z bardziej znanych memów. Powstał on na fali innych, nawiązujących do znanych polskich obrazów. Znalazłem nawet artykuł historyka Romana Sidorskiego na ten temat i zastanawia się on tam nad genezą powstania memów i zauważa, że mają one swój specyficzny charakter i w swojej formie raczej nie służą do tego, żeby obśmiać sam obraz. A w tamtym czasie freerunner Shogo nagrał inscenizację tego mema, która doczekała się sporej liczby wyświetleń.
Uwaga! Nakurwiam salto!
Co ciekawe, po 12 latach Shogo wciąż trenuje i nakurwia salta, także polecam.
Idzie bezpiecznie i z pasją, na materace.
Nawet mistrzom się zdarza. Ten film swojego czasu stał się hitem internetu. Parkour w wykonaniu chłopaka dość słusznej postury, co prawda jest dość niewinny, ale nie ma tu się do czego przyczepić, naprawdę daje radę jak na swoje warunki. W tle motywujący remix Eye of the Tiger, gdy nagle nieudany speedvault i nieprzyjemna gleba na krawężni. Wszystko okraszone tekstem, który zapisał się w annałach polskiego internetu.
Nawet mistrzach.
Ciekawostka, film został nagrany w miasteczku Błonie pod Warszawą. Udało mi się nawet znaleźć miejsca. Jedno jest pod siedzibą Krusu, a drugie pod obecną Biedronką. Zgodnie z Google Street View niebieskie barierki były tam jeszcze w 2017 roku, a w 2021 zostały już wymienione. Po jakimś czasie pojawiła się kontynuacja, czyli Nawet mistrzom się zdarza 2, co prawda w wykonaniu innej osoby, ale też warto zerknąć. Typowy Rzepa. Kto nie pamięta typowego Rzepy i jego trików na trzepaku? Wykonywane oczywiście po wypiciu jogurtu bakoma truskawkowym.
Dzisiaj wam pokażę jogurt, który daje siłę.
Rzepa prezentuje tutaj skomplikowane trzepakowe ewolucje, oczywiście tłumacząc je i nadając im wymyślne nazwy, takie jak na przykład Kultowe miejsce zostało również odwiedzone przez Wuwunia, a mieści się w Piasecznie.
Fly Geysers.
W internecie można znaleźć nawet test, jak dobrze znasz typowego Rzepę, a ludzie zastanawiali się nawet, czy to nie Patryk Jaki w młodości. I nie, to nie on. Co ciekawe, typowy Rzepa dalej jest aktywny w internecie, obecnie nagrywa głównie na TikToku. Paweł Jumper. Wśród tych wszystkich perełek nie można również zapomnieć o takim klasyku jak Paweł Jumper. Mimo że nie była to z założenia ewolucja parkurowa, bo na rowerze, to Paweł musiał wykazać się sporymi umiejętnościami amortyzacji upadku. Teksty takie jak
Paweł będzie skakał, a jest wysoko, nie? Manochy, nie? Pan Paweł, no. To już się kameruje!
Trafiły na stałe do codziennego języka. Kilka lat temu film ten przeżył swoją drugą młodość, co prowadziło do wizyt setek osób w Unisławiu, gdzie znajduje się rampa. Nawet sam się przyznam, że będąc w okolicy pojechałem zrobić tam salto. Podobno w tamtym miejscu miał powstać skatepark, ale jak na razie o tym cisza. Ilość przeróbek i nawiązań w internecie do pana Pawła jest tak duża, że nawet nie ma co wymieniać. A na koniec mam jeszcze dla was taką perełkę. W opisie piszą, że był to Matematks, ale nigdzie nie znalazłem potwierdzenia.
O matko.
No chyba że wiecie, to napiszcie w komentarzu.
Uderzył się w głowę.
Dzięki za obejrzenie, daj znać w komentarzu, który z memów zapadł Ci w pamięci najbardziej i do zobaczenia w kolejnym filmie. Większość widzów ogląda ten kanał bez subskrypcji, więc jeśli do nich należysz, to będę wdzięczny za kliknięcie. Pomożesz w rozwoju kanału. Obecnie niewiele brakuje do 6000 subów.